Elo, elo! 3, 2, 0. Kurde, zaraz. No właśnie, jednak tam. Elo, elo. Lecimy właśnie. Jesteśmy na... No zaraz lecimy.
Dobrze wiedzieć.
<laughs> Zaraz lecimy. Na razie jesteśmy jeszcze na parkingu przed lotniskiem. No i będzie się działo. Może jakoś blado wyglądam w tej różowej czapce. Trzeba było wziąć.
Bo moją czarną milanową pogardziłaś.
No bo nie pasowało. No a widzisz, wszystkie dziewczyny mają różowe czapki. No i jak to się ma? Proszę bardzo. Ania z Pawłem, hello.
Ciao, ciao, ciao!
Paula, Przemko, Michael i Mła.
O, teraz już można.
Zobaczcie, co wyhaczyłam.
Byś chciał w restauracji posiedzieć.
Pinot Noir Brut Rosé.
Nie, czy coś zjeść, czy coś?
Słuchajcie, szampan chyba różowy, nie? Albo wino. Co tu jest napisane?
Musując.
Sparkling wine, czyli wino musujące, ale różowe.
Czy wódę?
Ile? 25 zł chyba kosztowało.
Bilet muszę czekać, w telefonie jest.
Nie ma co, zaraz próbujemy.
Weź Moni.
Dobra, słuchajcie, dziewczyny ruszyły na shopping. Idziemy zobaczyć, co jest bez słowa, co tu ciekawego, co wartego. Czy coś jest naprawdę w mega cenie, bo tak po polskiej stronie to tak różnie bywa, także zobaczymy. Tu są chyba męskie jeszcze. Te są do kupienia w samolocie i tamte też widziałam. Te nam się ostatnio podobały, nie? Te stokrotki chyba.
No. Oglądałeś. Ale są już bardzo.
Ja widziałam gdzieś właśnie na tej reklamie figowy zapach, więc tak muszę go zobaczyć.
Będzie na bramce?
Nie wiem, musimy wrócić i sprawdzić. Słuchajcie, obczaiłam perfumy, bo na pokładzie też można kupić. Ten Versace, słuchajcie, za 8 dych, więc myślę, że w ogóle, no tak pi razy drzwi, nie? Zaokrągliłam. Jeszcze zobaczę ten Burberry, chociaż mi się inny podobał Burberry. Co tam masz, Michał?
Witamy w lotnisku w Mediolanie.
Bergamo.
A w Bergamo. Młody czas. Bo się odwróciło, czekaj. O.
No i dotarliśmy, kochani, jesteśmy w Mediolanie. Za nami, proszę bardzo, dworzec, wam troszkę pokażę, o. Może tak? O, nie w tą stronę.
Nie, wiem, że chciał.
Co to mi się już do Milana?
Nie, on do mnie zagadywał, wiesz? On tak trochę powiedział.
Przyjechaliśmy właśnie do Dergano. Wysiedliśmy właściwie na stacji metra Dergano. I idziemy, słuchajcie, na pizzę do Antonia. Pizzeria się nazywa La Montagneta, ma też drugą nazwę, ale kurde, już zapomniałem, jak się nazywa. Fontanna? Coś z fontanną. W każdym bądź razie na pewno widzieliście w moim poprzednim filmie tą miejscówkę. Jeśli nie, to postaram się nie zapomnieć i wam tutaj podlinkować namiary na nią.
A tam gdzie były robaki i tak dalej?
Pizza z łososiem, polecam, megaśnie. Już za rogiem, już za rogiem. Zobaczycie tą knajpkę. Wcześniej jest taka jakby, że weź i zjedz. O, La Grota. La Grota, a ja...
Miałeś rację. Nie tędy. No ale nie tędy przewróciliśmy.
O, coś mi nie łapie ostrości. La Grota. To jest moja kultowa pizzunia. Kultowa pizzunia z łososiem. Paula ma prosciutto. Ania też ma prosciutto, a chłopaki jeszcze czekają.
Mamy makaron.
Tu się nagrywa, o. Szukałem guziczka, gdzie się nagrywa. Chciałem pokazać, jak wygląda willa Michała. Ma swojego kierowcę, towary mu przywozi. Tu jest pętla tramwajowo-autobusowa, bez tramwajów i autobusów. Tu jest kościół i jak widzicie tam pana księdza, który patrzy na ten samochód, nie wiem dlaczego. Tu jest ratusz miejski,
I Brazylijczyk.
ale to jest ratusz miejski Brazylii, nie? Bo oni tu się przenieśli, bo to jest taka półambasada. Tutaj jak widzicie są dwie...
Ta część z flagą tylko.
Tak, bo to tylko jeden pokój jest. Tutaj jak widzicie są dwie nieczynne restauracje i z Maryjką w kącie. Nie wiem, czy widać będzie Maryjkę. Tu jest Maryjka w kącie. To tak jakby się ktoś w kościele nie zmieścił, to można tam się pomodlić. A tam nie wiem, czy widzicie, macie jeszcze kamerę centralnie nakierowaną na tą Maryjkę, żeby nikt tego nie ukradł. Bo to jest najsłynniejsza i najdroższa Maryjka tutaj w tej miejscowości.
Nie wiem, czy słyszałeś legendę, czemu browar jest nieczynny.
Czy browar... Nie, nie słyszałem.
No generalnie, co niedzielę zbierała się tutaj ludność.
I dylemat, czy iść do kościoła, czy iść na browar. No i w końcu spisek księży katolickich doprowadził do upadku browaru, ponieważ im się na tacy nie zgadzało.
Wybrali browar.
A, widzisz, ale to też rozumiem, że ta Maryjka to było takie trochę pójście na ugodę.
To nie, źle, źle, źle. Maryjka to jest szpieg. Tam jest w oczach jej kamera druga.
A, widzisz. Ja myślałem, że powieśli Maryjkę.
Centrale Investigatore.
Ja myślałem, że powieśli Maryjkę, bo ci, co szli na browara, nie do kościoła, to stali pod Maryjką, się modlili, bo słyszeli dźwięki.
No nie, tam to szczytywali.
A tutaj była po prostu kolenda. O, a tam już przesłuchuje ksiądz dzieci, proszę bardzo. No, widzicie, jak to jest? Chwilę go tylko z oczu spuścić. Tu też jest znak, uwaga dzieci.
Miał szalik wziąłeś?
Tak, szalik wziąłem. A jeszcze wam pokażę męską część wycieczki. Jest Przemysław i Niemczysław. A gdzie masz, Niemczysław, szalik? A ty szalik wziąłeś, Ani?
Jaki Ani?
Ten różowy, co mieliśmy wziąć.
A ja się pytam, czy wziąłeś.
Swój mam. <laughs> No.
A ten różowy co mieliśmy wziąć?
<laughs> Nie, to musisz, widzisz, pełnymi zdaniami pytać.
Kurwa, myślałem, że wziąłeś.
O, to także Ania, bierzemy ci szalik. Przypomniało nam się w ostatniej chwili. Czy jeszcze coś tu wam mogę nagrać? Na tej choince wiszą lampki w zimę na święta. Tam jest jakaś agroturystyka i są zawsze grube wiksy. Dla starych ludzi.
A tam u górze masz włoską myśl inżynieryjną, żeby szybciej się woda grzała, ciepła, to piec jest na zewnątrz.
Takich. A to nie jest tak, że on jest od ciepłej wody, a jest na zewnątrz, żeby miał zimną wodę też dobrą?
<laughs> On schładza wodę.
Transport przyjechał?
Nie, to ten ksiądz zabrał dzieci i pojechał. Zabrał dzieci i pojechał. To zobaczmy, co tu jeszcze mają za ogłoszenie. To jakaś pani umarła. 95 lat miała.
Chyba nie.
Nie?
Tak, dożywszy. Ten z domu Trentini, Dianni w wieku 95.
To czemu po 15 stąd?
Także widzicie.
A, to godzina, dobra, dobra.
Tak.
Patrzmy, co tu jest. Tu jest jakaś wiedźma. Ristiamo insieme. Czymkolwiek to jest. Odpoczywamy wspólnie. Pewnie tak. Pamiętajcie, że my tak dobrze znamy ten włoski, jak Przemek przed chwilą czytał, nie? Tu jakieś reklamy. I też Peter jest na dole, no to tak. Drogie te zabawki. 30 euro to już 50% gratis, jakaś Frozen. Królowa Anna, a ją można uczesać, cudownie. O, i Giro d'Italia poszło. Widzicie, ile się dzieje? Czekając, nasz przyjedzie po nas. Znalazłem drugą Maryjkę. Za Cinquecento. Czy to Seicento jest? O, czyli Seicento i duża Maryjka. I peleton z Giro d'Italia cisnął. No, obtrąbił, słyszałem.
Wyglądałem, jakbym miał fotoradar? <laughs> Tak spojrzał trochę.
Nie, może chyba na mnie.
<laughs>
Hello, hello.
Yo, yo.
Witam się ekipa dnia następnego. Dzisiaj, słuchajcie, jest dzień, gdzie idziemy na mecz. Ale zanim trafimy jeszcze na stadion, to po drodze Monza. Może tor Formuły 1, zobaczymy, chyba tak.
Parabolikę na pewno trzeba.
Na razie jest zimno, ale miejmy nadzieję, że będzie cieplej. Tak pogoda mówi, że będzie cieplej. Nasze pogodynki też mówią, że będzie cieplej. Także tego się trzymamy.
To jest no, mało męski kolor, ale mężczyzna Włoch bawi się różowego.
Słuchajcie, tutaj jest taki blok i na ścianie widzicie są rowery. Oczywiście jakaś tabliczka była, dlaczego te rowery tam są, ale nie podeszliśmy. Może jak będziemy wracać, to zobaczymy.
Pizzeria była lepsza, no.
No i jesteśmy już w Monzy, dotarliśmy, także będziemy teraz sobie zwiedzać starówkę. Nie zamontowałam jeszcze mikrofonu, ale myślę, że nie będzie problemu, bo nie ma jeszcze tak dużo ludzi. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale znaleźliśmy taki mural, który przedstawia najważniejsze atrakcje, czyli macie tutaj katedra, palazzo, tam chyba kościół też jakiś, nie wiem, muszę się dobrze zapoznać. I idziemy sobie.
No prosto, zapraszam.
A pokazuję.
Zielone.
Zielone.
Godzina 4.
No tam widać już jedną z atrakcji. Jakiś kościół, no.
Dwie widać, no?
Pierwsza z atrakcji, nie wiem, czy ona była na tym planie, ale słuchajcie, jest to kościół Santa Maddalena, czyli Świętej Magdaleny pewnie, nie?
Święta Magdaleny. Tak.
Nie wiem, czy można wejść do środka, czy chcemy wejść do środka. Idziemy zobaczyć? Tutaj macie z kolei kościół Świętej Marii, co in Strada, tak?
Nigeria.
Niebie. W niebie.
I słuchajcie, tu mam jakiś pomnik.
Poległych podczas pierwszej wojny światowej.
Okej, bo nie ma nic po angielsku, jest tylko in Italy.
No masz rok, 1915.
I to jest co? Katedra, tak?
Tak, to jest
To my wygrali już jesteśmy?
Widzisz, ale jakby kształt jest podobny. A jeśli chodzi o te paski, to tak samo jak w Pawii, chyba też było w paski, nie?
Tak, tylko oni mieli czerwone, nie?
Tak, i Cimitero Monumentale też jest takie właśnie w takie paski. Jakby Garibaldi te klimaty. Zobaczcie. Ty, no fajnie wygląda. Czemu nas tu jeszcze nie było?
Tak.
<laughs> Że tak zapytam. Słuchajcie, wyczytałam, że ta katedra w ogóle jest z VII wieku. Także tak, i była wielokrotnie przebudowywana. No i generalnie ta nazwa katedra jest to nazwa zwyczajowa, bo oni jakby podlegają pod Mediolan, pod diecezję mediolańską, więc no po prostu jest to kościół. Jednakże najważniejszy, chyba taki największy w Monzy. No i co wam mogę powiedzieć, czy warto zajść do środka? Nie wiem, bo jeszcze nie byłam, ale tutaj wyczytałam, że zachowały się cenne gotyckie i renesansowe polichromia. I w skarbcu przechowana jest wcześnośredniowieczna korona królów Lombardii. Także myślę, że warto zajść, ale zaraz oczywiście zobaczymy, czy można. Także jak coś nie można wejść do środka?
Nie można. Nie można. Zamknięte. Ludzie łapią za klamkę.
No, to pewno zły dzień.
To musiało zapłacić, trzeba wejść pewnie bokiem.
No to zaraz zobaczymy.
Ludzie są obok.
Słuchajcie, tutaj jest taka fontanna, nazywana fontanną żab.
Tam z bliska widać
Tak, zaraz wam podejdę, pokażę. I nazywana jest Małą Syrenką, też inaczej z brązu jest, tak?
z brązu.
I co? Jeszcze ciekawego?
Zainspirowana legendą o Amirze i Dagoberto. Ja nie wiem, które to jest imię męskie, a które jest żeńskie.
O proszę.
Oba brzmią jak męskie.
<laughs>
Mała syrenka, bo to jest jakaś młoda dziewczyna o słodkiej twarzy.
Aha, idę wam pokazać żaby.
Bez ciuchów.
Widać, Michał. Żabka. Tak. A to, co przed chwilką widzieliście, to jest Arengario. Pierwszy budynek miejski z XIII wieku.
Miejski. Z XIII wieku. 1200 coś.
No, wygląda jak taki ratusz, bo ma zegar, pewnie dlatego.
Może znajdę cyferkę.
Nie wiem, czy widzicie, bo słońce daje. O, teraz widać. A tutaj w ogóle zobaczcie, jaka śmieszność. Bar dam, czyli bar dla kobiet tylko. <laughs> Taki suchar. Idziemy do ekipy.
Także słuchajcie, <laughs> widzicie tutaj kościół Santa Maria degli Angeli i został zbudowany w 1608 roku, ale wygląda tak bardziej nowocześnie, tak mi się wydaje przynajmniej.
A widzisz, na polecenie księdza i uczonego Bartolomeo Zucchi. I tu jest chyba ulica Zucchi.
A, i dlatego tak, jest taka wija, ulica.
A to może być jego pomnik.
Nie ten? Trufle?
Ale w lodach. To nie będzie ci smakować, Monia. Oddaj. <laughs>
Będziesz to jadła?
A to zimne jest.
No zimne.
A widzisz, żeby parowało? <laughs>
No to jest lodzik. No opowiadaj, dobre?
I to jest zimne.
Dobre, smaczne.
Dobre, kawowe.
Trufla, a nie kawa.
No mi jakoś mocno kawą nie smakuje.
Dlatego właśnie czułem tą kawę, to mi nie pasowało.
Tosty.
Grazie.
Sorry?
Ja mam kanapeczkę.
Bo było ponad o 18.
Z szyneczką, kotto.
Szynkę i ser, no? Dokładnie tak.
Prosciutto.
Dokładnie tak.
Przemek też, a Ania ma takie ciasto, o.
Drodzy się może kupić.
Dzień dobry, zapraszam na pierwszy wywiad z Monzy. Jak jedzenie?
Dobry.
No ale powiedz prawdę, Ania. Powiedz prawdę.
Dostała nie to, co chciała.
No to dostałam nie to, co chciałam, nawet nie
Ania nie umie zamawiać jedzenia. Ania zamówiła...
Umiem!
Tylko...
Właśnie nie umie.
Umiem! Palcem pokazywałam, że co chcę, a dostałam nie to, co chcę.
To obok palca.
Zaś obok, tak, obok.
Ania ma grube palce i krzywo pokazywała. Dostaliśmy chipsy. Takie są piękne, cebulowo-grzybowo zgniłe.
Pleśniowe.
Pleśniowe. Są nowe chipsy, jest nowy smak włoski.
Bo to generalnie jak ten, ze stołu zbierają, sypują i później dają dalej.
No tak, tak, tak. To co spadnie, o, później... O, już mi jakiś gołąb wpierdzielił, bo tu leżał chips. Kiedy on go zeżarł?
Ja dostałem smaczną pizzę z Biedronki.
Ale małą dostałeś.
Bym narzekał, gdyby nie to, że lubię pizzę z Biedronki.
A Monia miała z Paulą lody o smaku trufli z kawą, które nie były lodami. Także o. O, ktoś dzwoni. Kto tam dzwoni? No to porozmawiajmy. Halo, dzień dobry.
No, dzień dobry. Jak tam żyjecie?
Przerwa na siku. I idziemy dalej.
Aha.
No i słuchajcie, kolejna główna atrakcja Monzy, czyli Palazzo Reale. Na zdjęciach wyglądało to, powiem wam, słabiej i to jest po prostu ogromne, zobaczcie, kompleks. Widzicie to? Z tyłu jest to jeszcze remontowane i generalnie ten pałac należał do kogo? Humbert, tak? Humbert I
Umberto, to nie masz tak chyba.
i królowa Małgorzata. W ogóle podjazd do tego, no to wygląda iście tak jak, wiecie, No taki angielski trochę, tak mi się kojarzy przynajmniej. No i co? Willa, no dziękuję. Ja w porównaniu do mojej willi w Komorowie to jakby <laughs> metrażowo, nie?
Tam mieszkacie kurwa w chatku.
<laughs> Dokładnie.
W domku bramnym.
W domku dla służby mieszkamy. No także tak, podejdziemy zaraz bliżej chyba. Jakieś fotki cykniemy.
Cały mecz nagrasz.
Tak, wszystko słuchajcie, nagrałam w slow-mo, także brawo, brawo ja. Brawo ja. I już zmęczyłam się podróżą i dlatego wszystko w slow było nagrywane, bo ja już też jestem slow. I dlatego tutaj, słuchajcie, zatrzymaliśmy się na piwko mesyńskie. Jak jeszcze nie wiecie, jest to piwko z kryształkami soli mesyńskie, czyli Mesyna, gdzie jest na Sycylii, nie?
Si.
No, dobrze mówię. I jakbyście chcieli gdzieś w Polsce, to u Stefano w tej kawiarence możecie sobie wypróbować. Polecam. No i taka sytuacja, do paraboliki nie wejdziemy. Mamy tutaj o namiastkę, pomnik.
Właśnie.
Proszę bardzo, tyle kilometrów zrobione. Jo. Co tam macie dobrego?
Mamy drugi obiad?
Pizzunia na kawałeczki.
Czy pierwszy obiad to jest? Pierwszy obiad. No.
Paula, jak tam?
Właśnie próbuję. Bardzo dobre.
Taka na grubym cieście, nie?
Na grubym cieście.
Cienkim?
Grubym.
Jak widzę rant, to tak się wydaje gruby.
Pierwsza kolacja
Na grubym, na grubym.
było drugie śniadanie i pierwsza kolacja. Co?
Moje szczęście. Moje szczęście.
Michał, patrz, co mi puścili. Danza kudu.
Danza Kuduro, jedziemy!
Moja nuta. Idziemy tu zobaczyć, o różową bluzę mają.
Chodźcie tu jeszcze zobaczę, ile, czy tu tyle samo szalik, czy nie. Słuchajcie, właśnie jesteśmy przed stadionem, czekamy na mecz, znaczy no czekamy na mecz, <laughs> jeszcze mamy trochę czasu, kręcimy się, mam zakupione rękawiczki takie, no nie z oficjalnego sklepu, tylko tu ze straganów.
A, no to
I co, i szukam grzanego wina, bo wszędzie jest zimne piwo.
No. Idziemy tam czy tam?
Tam, tam czy tam, tam?
Tam, tam czy tam, tam?
Tam.
Ja specjalnie grzanie wyłączyłem.
Na prawo.
Paweł Kiełbasa. Zobacz pięknego grilla za
Trzeba wejść tak głębiej, tam myślę, Monia, tu chodź, Monia.
A widziałeś? Nie, ja też tak jak.
Wine?
Twoje wpierw.
Twice?
Yes.
Yeah, the hot one, yeah?
A czemu ty dwa razy chcesz? Na kogo jeszcze?
Dla Ani.
A.
Bo ten.
Woo! Mission complete.
Jeszcze raz.
No nie dam rady przebić przez rękawiczki.
O Jezu.
Chłopaki znaleźli mięso, a my znaleźliśmy wino grzane. Jest.
Wszyscy są zadowoleni.
Szczęśliwi, tak. Możemy tu zostać. Komin jest. Chcesz coś sobie wziąć?
Ale, ale, ale Milan, ale Forza lotta, vincerai, ale, nie?